Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy u Cindy Claim. Zobaczymy, co tutaj się wydarzyło przez ostatnią noc. Dwie, trzy, trzy noce, jakoś tak. W każdym razie Cindy dostała awans, więc ja się z tego powodu mega cieszę, bo będzie więcej troszeczkę pieniążków zarabiać. Tyle, że no jest dosyć mocno tutaj spięta. No i pierwsze co to oczywiście leci do swojego dziecka, któremu zastanawiam się, czy nie zmienić imienia, bo wszędzie mam Ondin. Wszędzie mam Ondin. No, i to tak głupio trochę. No ale okej, dobra, no tak sobie wymyśliłam, no to na razie tak będzie, nie? Okej, tutaj jak tutaj się mamy brzusio pełny, jedynie co to spać się chce maluszkowi. Przewiń. Jejku, psinka też taka brudna, no trzeba to ogarnąć ewidentnie. Tak, i teraz połóż tutaj spać. O, a ty co? Poproś o załatwienie się, okej? No i ty chodź do góry, bo my też musimy się tutaj troszeczkę poogarniać. Skorzystaj sobie. Może nie tyle ty się albo w sumie weź sobie prysznic. I też kąpiel dla Ondin, dla Miszki. Dla Miszki byśmy tutaj kąpiel sobie zrobili. Okej. Ajajaj. Da się to usunąć? Przenieść to sobie miejsce Sima, dobra. Chodź, wykorzystane. <laughs> Już jest git. Dobra. Chodź tutaj, zjesz sobie coś. Mam nadzieję, że mamy tutaj jakieś resztki. Są jakieś resztki, także chodź, wszamiemy sobie. A czemu ty zawsze idziesz teraz na dół jeść? Bo tam dzićka śpi, dlatego? Huguś. Huguś. No, Hugo mi tu przyszedł. Chodź, chodź, ja chcę cię pokazać. Tak, Enzo jest troszeczkę cięższy, więc mogę wam Hugąskiego pokazać, no. Tak, Hugo, skradnij serduszka widzów, no. Skradniesz serduszka widzów, dzień dobry, dzień dobry, no, no. Enzo, wiecie, Enzo jest duży, no i w zasadzie nie widzę, żeby mu się chciało tutaj przychodzić, bo on sobie lubi tak pośpać jeszcze, co nie? No. Dobra, chcesz sobie tu siedzieć, czy jak? Czy idziesz sobie? Kładziesz się tu?
Oh, pig.
Tak będziesz siedzieć? No dobra. Okej, no to dobra, moi drodzy. Chodźmy tutaj, ja bym wykąpała tego psa. Narzekaj na problemy, może nie. Opieka. I ja bym chciała tutaj wykąpać. Dasz radę wykąpać go? Ją? No, okej. No, więc fajnie, naprawdę fajnie, że wzięliśmy sobie tę wannę z prysznicem, bo teraz możemy zarówno właśnie prysznic i sobie kąpiele brać. No i pieska możemy kąpciać, więc to jest mega, mega na plus. Ty jesteś, Ondinka, głodna się robisz, a jest druga w nocy. Opróżnij miskę. Dlaczego ja cały czas opróżniam tą miskę? Okej, ja chciałam, żeby ona sobie coś zjadła. Czy ona w końcu coś zjadła? Brała na dół jedzenie. Chyba że to było takie mało syte. Sprzątnij, sprzątnij.
Dobra, wiecie co? No ona jest głodna. <laughs> Zabawy jej brakuje to już w ogóle. Także ja bym ją wysłała do spania po prostu, wiecie. Olejmy to. Olejmy, niech ona się zdrzemnie, niech ona się prześpi. No bo będzie tylko gorzej po prostu. No a tak to wiecie, no, troszeczkę odstapnie dziewczyna. I może Odlinka też tutaj mogłaby pójść spać, postaraj się zasnąć, no. Wyjdź mały. No i że spać. No, już matka wstała i nie wytrzymała. <laughs> Wstała i nie wytrzymała, no. Dobra. Sobota, to jak ty robisz? Na 9 rano, dziewczyno, opamiętaj się. Idź spać. Nie wstaniesz, kobieto, chodź. Chodź, bo ty idziesz do pracy rano. Chodź, chodź, chodź. Jak ty chcesz utrzymać dom, dziecko, no to tak się nie da. Musisz czasami się, wiecie, przespać i no. Bo nie dam rady. Nie dam rady. Dzidzia głodna. Ja nie wiem, zastanawiam się, czy ja niańki sobie nie wynajmę. Chociaż niań, nie wiem, kurczę. Więcej opcji. W sumie, czy niania by... Niania nie jest głupim pomysłem, powiem wam, jak teraz sobie tak pomyślę, no bo ona by mogła skupić się stricte na malowaniu, trzymaniu rodziny. Oczywiście, no też fajnie by było, gdyby czasami się zajęła swoim dzieckiem, nie? No ale wydaje mi się, że moglibyśmy sobie na razie właśnie zatrudnić taką nianię i może by nie było źle. Co nie? Także tylko co? Rancherski robotnik, wow. Ekoinspektor, niania. I ta niania będzie mi codziennie przychodzić? Nie wiem, droga jest tania i nie jest kobieta. Albo facet. No. Dobra, wstań.
Org.
Opieka.
Zimze John.
Okej, może troszeczkę to lepiej by poszło po prostu. Sprzątnij. O, niania przyszła, fajnie. Dobra, to niech już tutaj niańka nam pomoże. Myślę, że się przyda nam. Tutaj na 100%. O, i my byśmy podaj śniadanie. Jajecznica wiejska. Okej, i tutaj też będziemy mogli chyba napełnić, uzupełnij, o. No wydaje mi się, że tak będzie dobrze, po prostu jak będziemy mieć tą nianię. No ona się tutaj zaopiekuje niemowlaczkiem. No. Wydaje mi się, że to będzie na plus. Trochę na nią wydamy kasy. No trochę wydamy. Będzie trzeba wydać. No ale wiecie, będziemy mogli się poświęcić też karierze teraz. Żeby właśnie, wiecie, rozbudować dom na przykład, żeby mieć lepsze warunki, żeby jechać na wakacje. No, ona by chciała świat pokazywać swojemu małemu dziecku. Także miejmy nadzieję, że tutaj to nam pomoże. Kurde, próżnij miskę chodź, bo zepsute już jest. No, widzicie, jak dba o dzićkę, więc fajnie. Może to będzie taki przyjaciel rodziny. Napełnij miskę. Pierwsza kąpiel. No i fajnie, bo dziecko też doznaje nowych rzeczy tutaj. O, pięknie, my sobie tu posprzątamy oczywiście.
Tak. Napełnij miskę. Napełnisz? No i dobra. Niańka coś tam gotuje, więc fajnie też. Weź sobie szybki prysznic. Chyba dzisiaj nie idziemy do pracy ze względu na Sylwestra. Ale tak się zastanawiam, albo ewentualnie nie będziemy tutaj właśnie szli do roboty, a po prostu chodźmy tutaj i namalujmy obraz popartowy. No, może w ten sposób byśmy tutaj zdziałali. No, my możemy sobie oczywiście tutaj pogadać, nie? Byle się dobrze zajmował naszym dzieckiem, zaproś do środka. Możemy mieć oczywiście tutaj znajomych, przyjaciół. Miejmy nadzieję, że nasz były nas nie znajdzie tutaj po prostu. No, niech sobie układa życie jak chce. Okej, i duży obraz kontynuuj. No, na razie nie ma miejsca też, żeby tutaj u góry coś kłaść dla tego dziecka. Ewentualnie tą matę może. Może matę byśmy ogarnęli, tak sobie myślę. No bo co innego takiego tutaj byśmy mogli dać. No, nie wiem właśnie. Się zastanawiam, nie? No chyba tak będzie najlepiej. Tutaj tą matę położyć. Kurczę, nie no, miejsca nie ma. Ewentualnie tak. I zobaczymy. Dobra. No i okej, no niech tak będzie teraz. Uśmiechnij się. O Jezu. Co, głodna? Głodna. Okej, no to... O, daj się nakarmić.
Chelnar.
Okej, wy sobie gawędzicie, więc super. Okej, i teraz tak, może byśmy to wystawili na Plopsy. Na razie, wiecie, mamy trochę pieniędzy, więc możemy tutaj zainwestować. Mam nadzieję, że ktoś coś kupi. No fajnie by było, jakby ktoś coś kupił w końcu, na serio. Bo tak to tu się nie zapowiada za bardzo. O nie! Nie, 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 nie. Co on tu robi? Sydney sąsiad? Nie. Nie, wyślij do domu. Idź sobie, nas tu nie ma. Nie wiesz, kto tu mieszka? Wynoś się. Dlaczego dziecko zostało wyniesione? Co to jest? Co to ma być? Co to ma znaczyć? Proszę dziecko tutaj zabrać, a nie. Co? O, stary przychodzi i nagle co? Tak nie można. Chodź, kontynuuj. Wszyscy się zacięliście, nie? Dobra, my położymy sobie dziecko do snu. Ulepsz. A powiecie co? A chodź zamontuj jeszcze tutaj. I dziecko zostało na dworze, rozumiecie wy to? Już do końca. Powiem wam, że Sims to czasami to jeszcze mnie tak przerażają normalnie, że to tak wiecie. Lubię, może lubić, no. Mhm.
Okej. Biegniemy po dziecko. I włącz kołysankę. Śpi. Psinka ma coś do jedzenia? Ma. Dobra. <laughs> Jest godzina 18, no to całkiem wcześnie poszliśmy spać. Nazajutrz idziemy do robotki niby, także zobaczymy. Nowy rok, no wiecie, no tak średnio wyszedł, nie? No cóż. Dobra, <laughs> jest godzina 23, myśmy wstali, także możemy sobie tutaj troszeczkę poogarniać na chacie. Chodź tutaj, posprzątaj zabawki ładnie. To możemy wywalić. To w zasadzie też bym wywaliła. Sprzątnij. Okej. Ustawienia automatyczne włącz. Posprzątaj zabawki ładnie. Nie tarzaj mi się w tym, no. O budzeniu, o wszystkim tutaj musimy. Bawieniu się w kałuży. Przeszukaj kieszenie. Zrób pranie, ubierz bali. No, bo my jeszcze nie mamy pralki ani nic takiego, no. Także no trzeba to w ten sposób na razie ogarnąć. A później będziemy powolutku, powolutku sobie dokupywać tutaj rzeczy. No niech dziołcha zarabia. Mam nadzieję, że będzie zarabiać tutaj ładnie, wystarczająco, żeby nie musiała mieć jakby drugiej połówki tutaj. Żeby ta druga połówka była całkiem niepotrzebna. Żeby była po prostu samowystarczająca, nie? Wystarczalna. Ej, dobra. Wyładuj, przenieś na sznurek na pranie. Mhm. Biegniemy, Ondin nam zabiorą, jak nie nakarmimy. Pięknie. Mhm. Włącz opieka. Nakarm. No, biegusiem, laska. No. No, pięknie byśmy zrobili. Pięknie, pięknie. Dobra, później ją umyjemy. Trochę później, no. Przenieś sznurek na pranie. Zorganizuj imprezę, zjedz coś. No w sumie to byś mogła zjeść. Weź sobie resztki. Wiosnę mam piękną. Super. Lubię wiosnę. No. Powiem wam, że chyba jestem w tym wieku, kiedy już nie lubię lata. Jest tak gorąco, a ja sobie nie radzę wtedy. Wow. Ja jestem zmarzluch, więc ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ja sobie w lato przestaję radzić. No, gdzie już nie są takie upały jak kiedyś, nie? No. Tak mi się wydaje, że kiedyś było cieplej, no nie wiem. Dobra, chodź tutaj, posprzątaj zabawki. Musisz to naprawić, no niestety. Nie wiem, z tym zbieraniem zabawek to tak ciężko to idzie. Opornie wytrzyj. Napełnij. Kurde, ale mamy głodomorka pieska, no. Żarłoczek. Mały żarłoczek. Opieka. Kurde, no psinka by się chciała rozmnażać, ale chyba weźmiemy na sterylkę. Zrobimy psiakowi. Kąpiesz? Zdążysz jeszcze wykąpciać Ondin? Nie, chyba.
Blondyn chce się umyć jeszcze przed robotą. Za chwilę pójdziemy do pracy. No, trochę się spóźnimy dzisiaj. Zatrudnij nianię. A niech przyjdzie niania. Niańka niech przyjdzie, niech tutaj ogarnie temat ładnie. Fajnie jakby niania nam też posprzątała. Ja bym się nie obraziła, gdyby posprzątał nam pan. To jest taki syf trochę. Trochę duży syf. No, masakra. Trochę się nasypiło. Nasypiło, nabrudziło. Dobra, jakby się dziecko sobie odłożył gdzieś. Bo dziecko to chyba jest nawet ogarnięte w miarę. Pracuj ciężko.
Wangle Draz.
Nie wiem, co dać, no, może to. Niania chyba co, nie jest od tego, żeby sprzątać? Dlaczego dziecko wynosi tak na dwór? O, jest od tego, żeby sprzątać. Bardzo dobrze. No, musi bali umyć, zrobić pranie, a najgorsze jest to, że nie ma gdzie wieszać. Ha, ha, ha. Nie ma. Nie ma gdzie wieszać, no niestety. Ty i Piotr, Piątka przyjaźnicie się ze sobą. No pewnie, no z kim my się nie przyjaźnimy, nie? Gawędź się z szefem. To nam chyba w niczym nie pomoże, żeby czasem dostać awans, nie? Kolejny. Fajnie by było. No. Ja bym się nie obraziła. Ej, Huguś, a ty się normalnie w kablach lubisz kłaść. Dobra, o, jest super, mamy wspaniałą. To może będzie kolejny awans. Fajnie by było. Nie obraziłabym się. Gdzie jest dziecko? Dziecko na dworze cały czas śpi, rozumiecie to? To co, on nam sprząta chatę. O, jest. Awans na stanowisko kreatywna metaforystyka. 44 simoleonów. No i subcio. Dobra, 57 simoleonów. Teraz będziemy zarabiać. Więc naprawdę, naprawdę jest coraz lepiej. No. Dobra, połóż Ondin, a my zrobimy kąpiel dla naszego psiaka, bo widzicie, jak wygląda tragicznie. Nie rozumiesz, co nie? Dlaczego twoje dziecko na dworze leży? Nie, pewnych rzeczy się nie da zrozumieć. Gaworzenie zostaje odblokowane. Jeszcze raz więcej kąpiel dla Miszka. O, cześć kolego. My się tak do końca to za bardzo chyba nie lubimy, nie? Jak dobrze widzę. No. Klemens, że randka to dobry pomysł. Musisz samodzielnie podjąć decyzję. My nie będziemy za nikogo podejmować decyzji, nie będziemy nikomu nic sugerować. No, wykąpciasz pieska. Pięknie, będzie czyściutki, piękniutki. Czyściutki, piękniutki będzie. Dobra, wypłatę sobie zabrał gościu. Mamy 4 koła na koncie, więc jest naprawdę całkiem dobrze. Ondinkę trzeba nakarmić. Ja mam z tym karmieniem widzę ewidentny problem. Gdzie mam dziecko? Gdzie zgubiłam dziecko? Tu zgubiłam dziecko. Dobra, opieka. Pomóż zaspokoić potrzeby. Gdzie ty pobiegłaś? Dobra, olej go, olej go, no gdzie ty będziesz kilometry za nim szła?
Dziewczyno. Najgorsze jest to, że jej się też tak chce spać już. Wszystko na czerwono praktycznie, więc niedobrze. Tak, jakie brudne dziecko położy do spania, nie? Jejku. Zasiuśka się. Dobra, jakoś ogarnie temat, nie? O, i może się tu wykąpać i się zdrzemnąć w wannie. Jakbyś chciała, ja tylko proponuję, oczywiście nie musi tego robić. Nie musi. Okej. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło, a to jest, wiecie, bardzo pomocne w rozwoju kanału i tak dalej, i tak dalej. I mi się też bardziej chce wtedy nagrywać, więc to jest mega subcio. Mega subcio. Dobra, chodź tutaj, kontynuuj. Boże, ten pies to po prostu jest taki brudas. Jest taki mały brudas. Nie wiem, czy ty dasz radę, czy ty zdołasz w ogóle sobie coś do jedzenia zrobić. Dobra, to schowamy w takim razie. To schowamy. Nie możemy teraz wygłosić kazania, no niestety. Trudno. Spać. No i będziemy mieli kolejny dzień za sobą. Tutaj oczywiście kosz rozwalony, bo nasz piesek to po prostu, ja nie wiem. Oni wykasają nam oferty, więc ja nie wiem, czy ja po prostu tego tutaj nie sprzedam na razie. Może z innymi rzeczami się uda, wiecie. Coś opylić. Mam nadzieję, że w końcu tak będzie. Dziecko nam płakusia. Dobra, ile tu masz snu? Dobra, wstawaj. Kurczę, no chciałabym już te pralnię jej zrobić, wiecie, takie fajne rzeczy tutaj porobić. No ja nie mogę za bardzo.
Oba?
No, to jest ten problem taki. No dobrze, jakbyś wykąpała swoje dzieciom. Ewentualnie, wiecie co, może sobie weźmiemy gosposie, nie? Bo my nie dajmy rady. A i może nie tyle ten, a gosposie z terminarzem wizyt byśmy sobie wzięli, no i gosposia by tutaj ogarniała temat. Myślę, że chyba tak będzie lepiej. Po prostu. Tak będzie lepiej. Okej. I teraz ja bym dziecko dała tu. Aha, dziecko jest głodne w ogóle, nie? Także opieka. Będziemy biegać tą z powrotem. <laughs> Dajże jeść, aha. Może się w końcu coś uda. <laughs> No. Co, zacięłaś się teraz, nie? Że spać. Ja nie wiem, ona idzie dzisiaj do pracy? Wolne ma. To super. Fajnie, no to ja niepotrzebnie tak się cykałam, tego, że za chwilę pójdziemy do roboty, a ona taka zmęczona jest, wiecie? Naprawdę, bo ja myślałam, że ona pójdzie do pracy. Psinkę mamy chorą, o nie, będzie trzeba jechać do weterynarza. Ojojoj. Ojojoj. Ale kochani, do weterynarza pojedziemy w następnym materiale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Cześć!